Cześć, znajduję się fan Kobikowskiego. Dzisiaj zrobiłem na konkurs Kobikowskiego Ogień nad Europą. Messerschmitt Komet. To był o taki samolot, który miał szczęście, bo był wyjątkowy. Miał spiczaste skrzydła, nie miał tylnych stateczników i przy startowaniu używał wózka. Teraz wam to zademonstruję. Ale się poślizgnął na skrzydle. Uwaga, startujemy. Przy lądowaniu musiał używać płozy pod kadłubem. Mam nadzieję, że podobał się Wam model. Cześć!